Dzisiaj Wam pokażę nowe głuche lasy. Pewnie już je kojarzycie miejsce, w którym jestem. Po paru kawałkach nie widać dokładnie, że to to miejsce, ale jest tutaj naprawdę przepięknie. To jest ta chatka taka rozwalona i naprawdę zrobili... Nie jestem pewna, czy to to, ale jest w tych terenach i jest coś w tym stylu podobnie zbudowane. Tutaj oczywiście... Aj, chyba tutaj jednak nie ma wyjazdu. Bardzo się tu zmieniło, bo wcześniej był tu taki wjazd z dołu, a teraz jest tutaj wjazd pod górkę. No. Dobrze, jesteśmy już przy Valadilène. Kiedy tak stoję na tle stajni, to nie widać tych nowych rzeczy, które tutaj się ukryły. Ale tak, oczywiście tutaj już, jak wszystko tutaj pokażę, to jest bardzo ładnie i nowo. W sumie tak szczerze, to ja nie za bardzo lubiłam Valadilène tak z wyglądu. Ale teraz jest tu przepięknie. W sumie wczoraj, kiedy wiedziałam, że to się zmieni i w ogóle, było mi tak tego miejsca szkoda, że nawet przez chwilę chciałam mieć tutaj stajnię. Nie wiem czemu, nie wiem dlaczego, ale no nie wiem, tak mi się tego miejsca szkoda zrobiło, ale nigdy nie opuszczę farmy Steve'a. Tutaj parę osób, tutaj widzę, że spodobało im się parę osobom miejsce. A naprawdę tu też jest pięknie. To jest naprawdę, naprawdę, to jest przepiękne miejsce. Tutaj nadal mamy most. Tutaj jakieś sadzawki, jakieś tajemnice drzewa. To nawet no nieważne wszystko, co tutaj. Coraz więcej osób widzę, że do tego miejsca przyjeżdża. Ale chwilowo zostańmy tutaj i w skrócie Wam powiem, jak mi się podoba nowe Valadilène, nowe głuche lasy i w ogóle. Powiem tak, w tamtym głuchym lesie zostały stare krzaki, stare trawy w większości miejscach i to było takie jedyne miejsce, takie, za którym tęsknię Ale powiem, że tutaj jest tak pięknie, że w końcu to chyba już takie nie będzie, ale uwaga, bo zaraz zobaczymy jeszcze ten nasz piękny. Musimy chyba dalej podjechać, żeby zobaczyć wodospad. Nie wiem, czy on będzie. Na pewno tutaj jeszcze jest... Oczywiście jest piękny wodospad. Był taki kiedyś jeszcze wjazd, piękny był, pięknie tam wszystko było zrobione. I znaczy, to nie ten, ale tutaj był wjazd pod most i mi się to bardzo spodobało. I oczywiście nadal można tu wjeżdżać. Dobrze, będę musiała się niestety zabić, żeby stąd jakoś wyjechać. I powiem tak, zaraz już podjedziemy do tego miejsca, o którym mówiłam. Nie wiem, czy tu jest ten sam wjazd, to samo miejsce, ale to samo miejsce. Zawody też się bardzo zmieniły. Na szczęście tak wszystkie zawody chyba nie wyglądają. To jest przeszkoda, ale nie chcę mi się przez nią skakać chwilowo. No dobrze, tutaj gdzieś był ten wjazd. Patrzymy. Oczywiście nie usunęli tego miejsca, bo to naprawdę takie bardzo wyjątkowe miejsce. No, na co bym była zła, żeby to usunęli. Na szczęście nowe Valadale, stąd widać, że naprawdę się postarali na to Valadale. I że nawet wiele osób by mogło mieć tu stajnię. No, ale że ja mam na farmie Steve'a, nie robię tutaj sobie stajni, a poza tym widzę, że to jest takie moje miejsce na wakacje. Właśnie tutaj jestem taką maleńką noc. Można powiedzieć, że na taką maleńką noc. No, to ale do zobaczenia w następnym odcinku. I oczywiście przechodźcie do następnych odcinków. Zobaczycie tam wiele różnych pięknych miejsc Star Stable. Rozwiązania na zadania. Piszę w komentarzu, w razie czego jakbyście jakiegoś potrzebowali, to ja mogę albo z pamięci, albo spróbować jak najszybciej podbić poziom, żeby na to odpowiedzieć. No, ale Postaram się jak najbardziej podganiać wszystko w Star Stable, co się dzieje. I do zobaczenia w następnym odcinku.